Siemandero, z tej strony xendreq, a dzisiaj zagramy sobie Bedwarsy bez budowania wraz z Rzutem, Jacobem Pateckim, e, największym prosem, jakiego znam, także przywitać się możesz.
Yo!
No, i także jego kanał będziecie mieli w opisie, możecie zobaczyć, e, jakim jest mega koksem. E, no i ogólnie zostawcie oczywiście subskrypcję, łapeczkę tam na dole na moim kanale, pod filmem, wpadajcie na Discorda, na Instagramka, wszystko macie w opisie, ja już więc nie gadam, jeżeli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać w komentarzu, także idziemy już na pierwszą areneczkę. Dobra, także jesteśmy tutaj już na pierwszej arence wraz z Rzucikiem e, i co, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra, ja bym kupił wszystkie te akcesoria, żeby łóżko rozwalić.
O kurde, ej! O ja nie ma...
Brat już jest u nas, nie?
<laughs> No to niezły brat, nie?
Brat, bracia już byli u nas, nie? To jest do wygrania.
<laughs>
Kupuj sobie ten. Złote jabłka.
Jeszcze kupiłem wełnę, ale na szczęście nie użyłem jej.
Ale bracia nas ograli.
Co ja mogę kupywać w ogóle?
Ale brat wymyślił <laughs> akcję życia.
<laughs>
I co, i co teraz?
Właśnie kurde, nie wiem, no. Musimy ich niszczyć teraz, no nic nam nie zostało, nie mamy co chronić nawet.
Chyba że pójdziemy ten, na ich most przed nami, fireballem.
No, możesz spróbować pierwszy.
Bo się brat zbuduje do nas i nam nie odpuści jednak.
Ej, dobra, walę mu firebola. O kurde, brat walnął pierwszy firebola.
Brat, jak...
Ty, mamy typa tutaj! Dobra, nice.
Pa, brat, brat patrzy na mnie.
<laughs>
Brat coś tu widzi. Jakąś akcję życia.
O kurde, walnąłem T N T niechcący, no nie.
O kurwa, fejkuj, że mamy łóżka jak coś. Zabuduj tutaj.
A nie możemy budować.
Aha, no tak. Dobra, ja jabłko refilujące i lecę do niego.
O kurde.
Kurwa, <laughs> zajebałem. No i koniec.
Ja pierdzielę, to moja kolej.
Brat się przyciągnęło do ziemi.
O! Dobra, ja się biję. Jeden leży.
Dawaj, Andrew, lecisz.
Oj, nie mogę się budować, jak ja mam się tam dostać?
Dasz radę im odlecieć. Dobra.
Dobra, biję się z nim normalnie. O kurde! Ło, dobra, zniszczył mnie. Idziemy na nexta. Także co, zacznijmy sobie od jakiegoś tutaj taktycznego uzbrojenia.
Łóżko, łóżko, Endrek!
Co? O, ja nie mogę!
Łóżko!
Tory, przyjacielu, bratku. Dobra, chyba...
Kurczę pieczone, nie da się ich zabić, no oni się zbyt szybko respią.
Bratku, padłeś, bratku?
<coughs> Bo ja byłem u nich.
Bratku, no.
Parkurem przyjść do nich, parkurem przyjść do nich. Dałeś radę?
Przeszedłem już. Dobra, bratku, biję się z nimi normalnie.
Ja zabiłem chyba czterech ich, ale no, się za szybko respią, żeby... I dawaj łóżko.
A jak ja mam to zrobić?
A bo ty nie masz tego, no. No to G G.
To ja będę się... No nie, nie ma szans, no. Dobra, trudno, no. Lecimy nexta.
Ale była spoko gra w sumie, no.
O, dobra, także jesteśmy na kolejnej arence tutaj z rzucikiem. To myślę, że refile, T N T, firebale i sety i miecze. Tylko to możemy w sumie kupywać.
Ja bym sobie kilof kupił.
No dawaj.
O! Jest!
Zabity brat.
Dobra, mam plan. Water zrobię. Okej, mam wszystko zaplanowane, patrz, cyk.
Le, le, lecę z tobą, nie? Lecę z tobą, tylko sobie kupię jabłko na chwilę.
Ej, czemu to nie zadziałało? Ale chciałem inaczej zrobić trochę.
O kur...
Nie no, bratku, bratku. O, jest!
Do góry trzeba, no, do góry trzeba.
O, jest, okej. Jak on się... Ej, ej, skacze, skacze, ej, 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 dobry bratku! Oj, bratku.
Brat ma łóżko. Ref.
O!
Teraz żeby się nie... No brat wodę wylał.
Oj, bratku, ej, ja zginę, bratku!
O kur...
Bratku!
Dobra, ja żyję, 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 żyję.
Ej, bo woda się kończy tutaj.
To jest druga jeszcze woda. Ja tej drugiej lecę.
No wiem, bo ja ją postawiłem na szczęście.
No brat to tu ugotował.
Ej, bo idzie tu zielony. O kurde, nie, ja ginę. Nie, sam się udupiłem.
No brat zamurował wodę, nie? To jest koniec.
<laughs>
Jednego brata zrzuciłem.
Obydwoje spadli.
A zieloni mają łóżko czy nie zieloni? Zieloni mają.
Mają, mają, no.
Ale bo ich nie ma, patrz.
Ale ich nie ma, dawaj, dawaj, niszcz im. Nice, dobra. Pójdź na się... Ej, jest zielony, zielony u żółtych.
Idę na środek. Dobra, nie, nie, w dupę z nim.
Idzie do ciebie, fireballa walnął!
Spokojnie, <laughs> Andrew, nie przejmuj się, co to, nas blisko nie było.
<laughs> Jak to nie, jak ciebie w ogóle przesunęło. Uważaj. Bo, o, nice, nice.
Co?
Zostali biali i ten, i morscy. Ty, on tu wieżę zbudował, brat. O, o kurde, jeszcze mają obca, uważaj, idzie! O nie, bracie, to twój koniec.
Brat to tu ugotował, nie?
Ej, strzela do ciebie!
Spokojnie.
Rzuć most!
Brat, brat to tu ma aima.
Albo dobra, ona tak jest też w porządku.
Brat to tu gotuje z łuku, nie? Brat ma łuk czy nie? Brat ma łuk.
Ma, ma łuku, ale od tyłu go weź. No dobrze, no, tam, gdzie ty, gdzie, tutaj!
No nie, nie bije, nie bije.
Źle idziesz!
Tu są biali, dobra.
No. O, no i teraz dawaj. Dobrze, nice, bratku. I uważaj, jeszcze się nie zrespili. Zrespił się, zrespił się. Dobra, nice. I bijesz go teraz. Drugi jest, drugi, drugi, on nie wie o tobie, on nie wie, on nie wie. O, spadł, dobra, nice.
Kurwa, ale, ale mu zgotowałem, nie? Tym, tym.
No. Ej, bo oni, jaką oni obudowę zrobili z obsydianu, o bratku.
Ale brata mu gotowałem.
Ej, idzie do ciebie. Idzie do ciebie, jak on do ciebie polezie. No kurde, rzut, uważaj teraz, szybko. <laughs> O kurde, o kurde, o kurde. Idzie do ciebie, o kurde, <laughs> ale ka...
O kurde, ty... Nie mogłem teraz tu walnąć, bo byłem na... <coughs> Ajajaj, ale drugie miejsce, drugie miejsce.
O, ale akcja. No drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Dobra, idziemy jeszcze na kolejną areneczkę.
Ja zagram.
Dobra, także jesteśmy tutaj już na kolejnej arence. Bo mamy tych obok siebie, co wyeliminowali nas na poprzedniej arence.
Zobaczymy ich.
Dobra, ja robię to, co ty.
Patrz, pa, pa jak tu gotuję to sendry.
Ale nie spadnij, proszę. O! Nice, bratku. Dobra, teraz ja.
No bo tak dziwnie T N T działa, że trzeba patrzeć tam jak coś leci. Dobra, lecę do brata.
Wow, dobra, jestem. Woga, pomogę ci.
Ej, są bracia, są bracia, są bracia, są bracia tu. Kurwa!
Ja, to ja byłem. Pomogę, chciałem ci pomóc, dawaj!
Nie mają łóżka, bracia łóżka nie mają.
O, uciekaj stamtąd, bratku!
Bracia łóżka nie mają, dawaj, dawaj, dawaj!
Bratku! Przeżyj, o, bratku!
Zabiłem dwóch, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobra, lecę, lecę, Andrew. Czujesz to? Zostały tylko dwie osoby. Bez łóżek.
No myślę, że, że...
Mam białego, mam białego.
Ej, uważaj na... Obok ciebie jest, obok ciebie... Obok ciebie, po, po tyły, backhand, ty kurde plecy. Uważaj. O dobra, został ci, uważaj, idzie do ciebie.
Nie mrę.
O bratku, oj bratku, było blisko.
Kurde, nie! Mogę...
O nie, dobra. jeden na jeden. Oj, no i padłem. Ej, bo do nas idzie gościu.
Zwaliłem łóżko z
O nie.
Ja, ja jestem martwy, nie? To jest koniec. Ja jestem martwy.
Oj nie. Bratku, ja też jestem martwy. No i...
Chyba, że, chyba, że, chyba, że. Kurde, myślałem, że to ugotuję jakoś.
Dobra, także jesteśmy tutaj na kolejnej arence i znowu jesteśmy na, na arence z tymi drzewami, pseudo drzewami, także myślę, że spoko, zobaczymy. Kurde, ale w ogóle wiesz, czego mi brakuje? Bo wydaje mi się, że za wolno jakby dostajemy te zasoby, nie? Więc ja chyba polecę na diamenty sobie.
No.
To teraz zrobię, ale żebym udało mi się.
Ja kupiłem wszystko.
Okej.
Dawaj, gotuj, gotuj tu, Andrew.
Jestem, dobra. I teraz ja tutaj postoję chwilę, pozbieram sobie diamenty.
Weź tam patrz, czy goście nas nie budują, bo co?
No, budowałem się do nas biali.
A jest, są blisko?
Tak.
No no, aż tak blisko nie są, to jest dobre.
No dobra, ale oni idą we dwójkę do nas. Ej, nie, spadłem! Kurde, mołę, kurde, mołę.
Znowu kupiłem ref, ale ciulność może być ten ref.
Gdzie ty masz gościa?
No, jest u nas, jest, jest, broń łóżka.
Okej, widzę go.
Tylko stój tak, żeby łóżka nie rozwalić, stój przed łóżkiem, no.
No, no, no. Ach, jest tam.
Nie no, się nie boję, fajne łóżko.
To weź go te pilnuj teraz.
Andrew bez dwóch już tutaj, nie? Jest taki problem.
Dobra, ja już mam całkiem ok.
Bracia gotują.
O nie, o nie, bratku! Dobrze, o.
Bracia co ugotowali, bracia tak ugotowali tę akcję życia.
Ej, to ja może wiem, co zrobię, nie wiem. Wyleję wodę na łóżko, o. Może będą trudniej mieli.
Chyba będziemy mieli trudniej w bronieniu. Ty no, brat to wylał wodę i teraz nie da się łóżka bronić.
<laughs> Ej, dupa.
<laughs> No, brat tak wodą zagrał. No.
<laughs> Ale dobra. O, spadł. Nie, nie spadł. O nie, nie możemy się budować.
Brat co wylał wodę, nie? Brat wylał wodę, żeśmy łóżka nie obronili. To jest koniec.
O nie. Dobra, leży. O nie, nie, dobra, nie leży. Nie pamiętaj, że bez budowania, nie?
Lecę do nich, lecę do nich, chodź do nich, comeback, comeback. Ej, przy nie buduję, tylko rozwalam.
Dobra, dobra, wiem, wiem, ale żebyś niechcący nie zbudował bloku. Uważaj tam. Weź, uważaj, uważaj. Proszę, rzuć. Dobra, życie potężne.
Rozwaliłem, rozwaliłem.
Dobra.
Cofam, cofam, cofam.
Dobra, jeden leży.
Cofaj, Andrew. Cofaj, Andrew.
Ej, dobra, mam mega lipę. Uważaj, nie, bratku! Jas!
Wiem, wiem go.
Dobra, przeżyłeś, nice.
Dobrze, Andrew. Tak jest, o to chodzi.
Och, dobra, jest dobrze.
Ja już mam secika. Ty miałeś więcej H P niż ja. Ja ryzykowałem, żeby ci uratować.
<laughs>
<laughs> Nie no, brat to troluje. Masz jakiś inny plan?
No nie wiem, bo leci do nas teraz morski. To on, a nie, on robi T N T jumpy same.
No.
Dobra, leży. Nie wiem, masz...
Nie no, stąd dam radę, stąd dam radę na spokojnie, stąd.
Kurde, dobra, no to dawaj. O! Och, dobra, nice.
Chłopie. Teraz stąd.
Uwaga i... Bratku, jest! Dobra, o kurde, teraz będzie moja, moja kolej.
A masz dwa T N T w ogóle?
Nie mam, ale teraz będzie moja kolej.
Masz.
Muszę nazbierać sobie. Dobra, uwaga, widzowie, będę ryzykować teraz. O kurde, trochę się boję, tak szczerze.
Jaki ja mam miecz? A mam stonowy miecz w ogóle, ale...
Dobra, poszło. Jeden. Teraz drugie T N T. Najważniejsze T N T w moim życiu.
Mnie gościu klepie, o kurwica.
Nie, nie, nie! Jedna kratka.
Ja pierdzielę, no.
Dobra, w takim razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wraz ze mną był Rzucik, mam nadzieję, że ci się podobało. Jeżeli chcecie więcej Rzuta, to yy, dajcie znać w, komenta- w komentarzach. Podobało ci się czy nie?
Pewnie.
No i git, także jakbyście chcieli więcej filmów z Rzucikiem, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. I tak jak mówiłem, yy, zostawcie suba, łapeczkę, wpadajcie na social media, macie w opisie. Yy, I do Rzucika też wpadnijcie. Także to tyle z mojej strony. Yy, I trzymajcie się czołem. Widzimy się w kolejnym filmie.
Dołem. Yo.
Nara.